Jest nas coraz więcej, przewinęło się Was bardzo dużo. Obliczałam to na kilka tysięcy osób. Bałam się, czy nie wynająć stadionu na to spotkanie. Do Teatru Miniatura przyszłam dziesięć lat temu. Od razu natchnęło mnie, że muszę stworzyć most. Most, ale jeszcze w takim zrozumieniu jakiejś, jakiegoś działania bez konkretnych decyzji. Potem zorientowałam się, że najlepszym sposobem będzie założenie stowarzyszenia i dlatego powstał MOST, czyli działanie pomiędzy teatrem zawodowym a amatorskim, pomiędzy dorosłym a młodym, pomiędzy małym a dużym, pomiędzy amatorem a zawodowcem oczywiście. I dlatego MOST w miniaturze, z którą jesteśmy związani od dziesięciu lat i mam nadzieję, że jak najdłużej tak zostanie.
Wszystkim, którzy byli zaangażowani w obchody, wszystkim uczestnikom, wszystkim twórcom, instruktorom, ale oczywiście wszystkim gościom bardzo dziękuję za obecność, za wspólną zabawę i mam nadzieję, że za dziesięć lat widzimy się z powrotem. Jestem wolny, mogę sprzątać?